Witam was, z tej strony Repus, kolejny odcinek z Triviadora. No i chciałem was poinformować, że jutro prawdopodobnie o 16 godzinie, gdzieś w okolicach 16 godziny odbędzie się stream z Triviadora, gra z widzami i proszę was o napisanie w komentarzach, kto będzie, żeby wiedzieć, jak mniej więcej długo mógłby potrwać, ponieważ chcę, żeby z każdym widzem co najmniej jedną gierkę zagrać. No i, ale jest jeden problem, znaczy w sumie dwa problemy. Pierwszy, czy mi coś nie wypadnie, drugi, czy mi internet nie wypadnie, bo on bardzo ostatnio lubi. Tutaj pokażę wam sobie moje pingi. Takie coś lubi zrobić. Czekajcie. No widzicie, request time out. I to jest tak, że... Dobra, gdzieś tutaj wrócę, żeby znaleźć. Dobra, niech będzie. To jest ogólnie tak, że mam dwa routery w domu. Jeden od firmy, która dostarcza neta i drugi mój. No i ten mój ma lepszy zasięg neta, ale ten od firmy jest stabilniejszy. Mimo że już wymieniałem praktycznie wszystko. Nową antenkę internetową kupiłem. Reinstalowałem system, wgrywając przy okazji nowe sterowniki. Nowy router, dwa razy chyba nawet, że własny. A raz już wymieniałem od producenta. Nie wiem, co może być źle zrobione, źle ustawiony ten router od producenta, czy jak. Ale zacznijmy teraz to i jeżeli jutro będzie dobry internet, to właśnie w 16 będzie jakiś stream może. I potrwa tyle, aż z każdym jedną rozgrywkę co najmniej wykonam. Nie chcę dłużej, ponieważ chciałbym to wykorzystać na jakieś nagrywanie Hearts of Iron, na łapanie, wykorzystywanie lurów, które są odpalane u mnie w parku miejskim, na Pokemony. O, jak miło. Bo ja odpuściłem ostatnio grę, no i boję się, że to mogą być ostatnie odcinki z...
Base selection.
Ciszyłem... Kurwa, czekajcie. Ciszyłem ten system? Tak, i tak głośno.
Expand your empire.
TSW. Ale jestem w chujowej pozycji.
Guess fast.
Krakowska, 1900 około, albo nie. Ale i tak jestem najbliżej. Już tak myślałem, 1800, tylko nie pamiętam który. Czy przed powstaniem listopadowym, czy po? Skoro to jest zielony. Zrobię takie coś, takie coś i jedną prowincję na pewno już nikt do mnie nie dojdzie.
Guess fast.
Ile lat była najwyższą budowlą na świecie, nie wiem. 20? 41? A, nawet ostatni. To może mogą być już ostatnie odcinki z Triviadora, z tego też powodu, że ta gra przestała mnie trochę kręcić. Zdobyłem to pierwsze miejsce w rankingu tygodnia. Proszę iść gdzieś na Podlasie. Podlasie zasłoń. Ładnie proszę, przepraszam. O, dziękuję. No to nie zniszczę cię na początek. Masz szczęście. Znaczy szczęście, dobrze postąpiłaś. Z tego też powodu, że już przestałem mnie kręcić. Rozbudowałem trochę ten zamek. Ostatnio sobie dużo grałem, jak czekałem na...
Guess fast.
Hobbit staje się dorosły. 2, 3... 30? Uuu, blisko. No i miałem egzamin na wózek widłowy. Muszę się pochwalić, że zdałem, ale to wyglądało tak, że mieliśmy przyjść na 10:30 na egzamin, ale się dowiedzieliśmy, że egzaminatora jeszcze nie ma i egzaminuje w Złotowie, która jest jakieś 30 km od Piły. No i tak musi załogowych składał się program na 20 strzelam, bo było kilkanaście chyba Apollo, ale nie chcę 12.
Guess fast.
Dobra, a kij z tym. I tak jestem osłonięty, to mi wystarczy do szczęścia w życiu. Dobra, będzie to wzięte, chyba że pójdzie po morze i to. To możliwe. No i to wyglądało tak, że o 10:30 mieliśmy być, egzamin zaczął się o 13:00. Jak jest, jak czekaliśmy, czekaliśmy, aż Triviadora właśnie odpaliłem na telefonie i grałem. No i nabiłem chyba tam kilka tysięcy expo, które, no właśnie, które pograłem i to był ostatni moment, kiedy grałem tak więcej w Triviadora.
Let the battle begin.
Teraz sobie postanowiłem, że aż se tak w końcu wrócę, bo dawno nie było. Ale już ten hype na Triviadora mi minął i nie mówię koniecznie koniec serii, tylko przerwa od serii.
Answer it.
To oznacza silnie, to oznacza silnie. Idioci! F to jest siła, a nie silnia. Uuu, tak chciałem ciebie oszczędzić.
Answer it.
Jak zmarł Juliusz Cezar? Ty głupia idiotko! Ty głupia idiotko! Obyś zdechła. Jakim cudem ty masz najwięcej? Dobra, może nie zdechła, ale jakim cudem ty masz najwięcej punktów?
Answer it.
Pająk na świecie, Top Tasznik, Goliath, Atrax, Czarna Wdowa. <laughs> Wałęsa. <laughs> Dobra.
Ona się wie, bo ona to wie, bo wie, jakich pająków należy się bać.
Answer it.
To jest filatelista. Co zbiera? A, pocztówki. Nie, znaczki, kurwa. Wiedziałem, że to o znaczki mi chodziło, ale jako pierwszy przeczytałem to, no i dla mnie to się wydało oczywiste.
Answer it.
Obok Sylwestra Stallone w filmie Ucieczka do więzienia. Dana. Tak, bo Dana był w Ameryce.
Yes!
I umarł tam niestety. Ale chyba już po zakończeniu kariery reprezentacyjnej. Za co?
Answer it.
Unia Lubelska znajduje się w Warszawie albo Krakowie. Nie, <laughs> w Lublinie. Gdzie się znajduje? No Jezus Maria. Iździej, kurwa. Dobra, co tutaj brać?
Answer it.
Rejestracja zaczynająca się od O pochodzi z opolskiego. Popo, wiem. A no, w sumie to kobieta, to ona wie ewentualnie, gdzie sprzęgło, gaz i tak dalej.
Yes!
Niekoniecznie nacisnąć, ale gdzie leży, to tak. Aż zrobię wam dwie rozgrywki Triviadora.
Answer it.
Zbyszko. Nie, Jurand. Ze Spychowa, nie Zbyszko. Zbyszko, kurwa. A tak, Zbyszko był ten młody, Jurand był ten stary, sorry, zapomniałem. Ale obydwaj mieczem dobrze nawalali.
Answer it.
Giełda papierów wartościowych. No to jest napisane w nazwie. No jest głupia. I tyle. Zobacz taki myk.
Answer it.
O Jezus Maria, nie mam pojęcia. W Stanach Zjednoczonych chyba. Nie, w Brazylii. Wiem, że się odbędą w sierpniu chyba, ale gdzie, to nie miałem pojęcia. Reprezentacja tam gra, czy jak?
Answer it.
Bo już nie ogarniałem tam piłkę nożną. Skarabeusze? Mrówkami. What? Ale to oznacza remis na razie. Chyba że ten nie podbije. O ty szmato.
Answer it.
Uuu, był hetmanem.
Guess fast.
Trwa połowa meczu piłki nożnej. Ciekawe, czy w ogóle trafi. Uuu, to wiedziała. Tak, dzięki temu wygrałem.
Game over.
<laughs> Ale porobiłem. Calculated. Kurczę, w ogóle niedługo, jak sprawdzałem na filmach, to niezbyt wyraźnie jest mnie słychać przez ten mikrofon i to do dosyć dawna w sumie, od kiedy mam ten mikrofon.
Victory!
Zagram jeszcze jednego standarda. I postanowiłem, że w sumie niedługo załatwię sobie nowego mikrofonu pojemnościowego tym razem. Ten jest dynamiczny. Tak było mnie gorzej słychać, jak miałem przed formatem to było? Tak, przed formatem było mnie gorzej słychać jakimś cudem. Po formacie jakoś mój głos nie został wybasowany przez program, komputer, kij wie. No i lepiej zacząłem brzmieć, ale tak bardziej, nie wiem, jak to powiedzieć. Polepszony głos, ale mniej zrozumiały.
Base selection.
Kiedyś coś jeszcze bawiłem, Audacity i tak dalej, się męczyłem. Teraz już kij z tym.
Expand your empire.
Dobra, zaczynamy.
Guess fast.
1764. Poł, poł, poł. Się wie takie rzeczy. Nic Maria, idioci, to już było po rozbiorze. Chyba Leszczyński o władzę walczył. Może wcześniej. Kurde, ale na jednego lura poszedłem do parku i nie pogryzło jak cholera wszędzie. Jest Wielkopolska. Miziajcie się.
Guess fast.
W tym roku Spyros Metaxa stworzył słynne greckie brandy. Strzelam. A, jeszcze miałem jednego ludka. Ty możesz sobie pójść pewnie do Łodzi, pójdzie, tak zaduję. Nie ma co od Lubuszyn się bronić. Możesz zaatakować Łódź. Chyba że postanowi się bronić później Wielkopolskę, no. Więc pizda, bo defensywnie gra. W ogóle ostatnio do Rocket League wróciłem. Bardzo ciekawie zmienili teraz trochę rozgrywkę.
Guess fast.
Setna rocznica? 2000? Ja pierdzielę. Ja wracam do Rocketa. Trochę rozgrywkę zmienili, system rank, czyli rank. To, że wrzucił mnie na początku do prospektu, jak miałem 8 na 10 zwycięstw. To może to dla mnie trochę dziwnie wygląda, jak byłem wcześniej Challenger trójka. Ale pozmieniali trochę rzeczy. Na lepsze według mnie. Poza jedną rzeczą.
Guess fast.
Kuźwa, ale ciekawe, podchwytliwe pytanie. Dwie, dwie. A zrobię takie zagranie. To jest bardzo ciekawe, ryzykowne zagranie, gdyż wtedy sprowadzasz gniew gracza na siebie. Zamknę go w Karpatach, zdobędę tą prowincję i mam 400 punktów od izolowanych.
Let the battle begin.
I nie podoba mi się w Rockecie jedna rzecz. Jedna nowa mapa.
Answer it.
O Boże, Wilga, Dzierzba. Wilga chyba. Tak, z Wiedźmina, ha. Nowa mapa, która była z jakiegoś tam trybu wzięta i była trochę pozmieniana.
Answer it.
C, X, V. Nie, L, X, V. Nie? 45. Ile to było V?
Answer it.
A, X? Dobra, zrozumiałem. Nie wiem. Szczerze nie wiedziałem, nie oglądałem tego. Polskich seriali praktycznie nie oglądam. X 10, L, że X przed L, czyli że 40, L to było 50 i V to było 5.
Answer it.
Animacja.
Guess fast.
A nie 1. 0. On złoto chyba zdobył. Czy wiedziałem, że był medalistą i myślałem, że właśnie brązowym.
Yes. Answer it.
Jaki jest symbol chemiczny azotu? N. No. Ciekawe, chemii nie lubiłem, symboli się w ogóle nie uczyłem. Ale co jak co, to symbole pamiętam. Nie lubiłem zawsze rzeczy robić tak na naukę, że musisz zapamiętać, musisz, musisz.
Answer it.
Under Rowlison. Tak. To była Angielka Nel. Czy tam Brytyjka.
Dzięki za nabijanie punktów. Ale zajmijcie się sobą nawzajem. On dobrze, dobrze.
Answer it.
Latawiec, na stówę w Chinach. Pff, przecież w Chinach były fajerwerki, gdzie jak Jezus się rodził. Proch ten wynaleźli, czyli proch, wynaleźli zastosowanie prochu.
Answer it.
Kij wie, strzelam.
Guess fast.
Trzymał Al Pacino. Strzelam dwa. Też strzelił dwa. Ale strzeliłem szybciej i dostałem 100 punktów. Dawaj Karpaty.
Answer it.
Religia w Kambodży. Uuu. Chrześcijaństwo. Buddyzm. Ja tak pomyślałem, chrześcijaństwo może być, no bo takie tereny to kolonizowali Europejczycy i wprowadzali tam swoje wiary i tak dalej. Czy no wiary, no chrześcijaństwo.
Answer it.
To był to pierwszy złoty medal olimpijski dla Polski. Boks. Rzut dyskiem. A bo boksu jeszcze nie było. Przed wojną światową drugą. Pierwsza, dziadu?
Answer it.
Nie mam pojęcia. Strzelam. Nie wygram. Chyba że ten czerwonego zaatakuje i weźmie coś od niego. Bo może wziąć od niego Mazowsze i będzie remis. A może mnie zaatakować, żeby też był ze mną remis. Jak w najgłupszy możliwy sposób.
Answer it.
Ale pogratulować.
Answer it. Guess fast.
Wiele stopni wynosi po... Uuu, ciekawe. <laughs> Strzelił 180. No nie wyszło mu. Jestem drugi. Jak tak bywa. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z...
Game over.
Czyli może na streamie z Triviadora.
You came in second.
Oczywiście Twitcha macie w opisie, bo to na Twitchu będzie, jak wszystko, nic nie będzie crashować. Cześć, pa.